Teraz jest taka sytuacja, że przełażą fronty, o wietrze ciągle mówimy, no ale to jest, to nam tu towarzyszy. Natomiast ryby są ospałe, przez to niechętnie w ogóle się reagują na cokolwiek. Żeby je skusić, trzeba łowić przynętą, która będzie bardzo wolno prowadzona z jednej strony, a z drugiej strony będzie agresywnie pracować. Według mnie to jest taka przynęta, która jest idealnie do tego stworzona. Zobaczcie, jak jest pożarta, porozwalana cała, pogryziona. Dużo brań dzisiaj na to miałem. Niestety, no właśnie one tak uderzają tylko i ciężko zaciąć rybę. Natomiast jestem w stanie tą przynętą sprowokować do ataku, dlatego że najwolniej prowadzona ona cały czas pięknie się chyboczy. Zobaczcie, ona jest stworzona do takiego łowienia. Wolne zwijanie w zupełności wystarcza. Wolno prowadzę, lekko, raz na jakiś czas można podbić w górę, ale to jest w zupełności wystarczające. Tutaj te rozlewiska i kanały w tym miejscu, gdzie jesteśmy, e, są bardzo płytkie. Tutaj maksymalna głębokość to jest metr, a tak do pół metra w większości miejsc. W związku z tym praktycznie po rzucie od razu trzeba zamknąć przynętę i wolniutko prowadzić, zwijając nad wynurzającymi się już. O, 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 poszło. Niestety. No i właśnie, krótki strzał, ryba zabujała i, i tyle ją widzieliśmy. Wszystko ok. Zresztą nie ma co oglądać. A, tu widać, zobacz. Od brzucha tego nie było. Tu przyładowała. Wyskoczył z trawek i przyładował. Rzut. Zamykam przynętę, wybieram luz i zaczynam wolno zwijać. Raz na jakiś czas podbijając szczytówkę do góry. Na półmetrowej wodzie to w zupełności wystarcza. Praktycznie przynęta robi za mnie wszystko. Ona pracuje całą sobą, tak ma wężowatą akcję, mocno zamiata tym ogonem, ale z jednej strony, ale z drugiej strony jest ta taka fajna praca, no, prowokująca ryby. Nie jest to takie typowe ostre zamiatanie ogonem, które, na które właśnie na takich wodach z dużą presją ryby no, nie reagują. Ta przynęta no tak pięknie, no, buja się na boki, troszkę lusterkuje, pracuje cała. Przy takim uzbrojeniu to ona chodzi jak wobler. I o to chodzi.
Proszę. Street fishing. Jest to jakieś wyjście. Puszczamy rybkę. Idź w drugą stronę. W trakcie wyjazdu teraz na, do Holandii postanowiłem przetestować nową serię wędek Dragona. Jest to Team Dragon Z seria. Jednoskłady o długości dwa osiemnaście. Ja taki wybrałem sobie. Wziąłem na wyjazd dwie wędki. Obydwie są tej samej długości. dwa osiemnaście, obydwie w jednym jednoskład. Natomiast y, różnią się gramaturą. Jedna jest do trzydziestu pięciu gram wyrzut, druga do dwudziestu pięciu gram. Niby nieduża różnica dziesięć gram, ale naprawdę jest niesamowita różnica, jeżeli chodzi o samą wędkę, o jej pracę. Najpierw parę słów o tej cięższej. Wędka idealnie nadaje się do łowienia sandaczy z opadu na, z większymi główkami, na takie mocniejsze trzęsienie ziemi, jak i szczupaków na większe gumy. Można nią ładnie poprowadzić nawet na płytkiej wodzie dużą gumę. Oczywiście tutaj mam troszkę grubszą plecionkę założoną na kołowrotek Team Dragona tysiąc dwadzieścia pięć. Jest to w zupełności wystarczająca wielkość, do, do pięknie wyważa tą, ten kołowrotek wędkę. Naprawdę fajny zestaw. Bardzo fajne w tej wędce jest uchwyt. Tutaj zwróćcie uwagę na tutaj ten oplot węglowy. On świetnie przenosi brania. Uderzenie właśnie, które ryby po blanku przechodzi tutaj. Akurat jest w miejscu, gdzie jest uchwyt ręki. Pięknie czujemy uderzenie ryby. Także to jest super patent, który No już jest stosowany od dłuższego czasu, natomiast tutaj, powiem szczerze, idealnie się sprawdza. Dlaczego jednoskład? Dużo wędkarzy nie lubi jednoskładów ze względu na to, że są niewygodne w transporcie. No ale umówmy się, ta długość metr osiemdziesiąt trzy to nie jest jakiś problem transportowy, a w zamian mamy naprawdę mocną wędkę. Jednoskłady są po prostu mocniejsze i dużo więcej wybaczają. A nie, proszę pana, to sandacz. Sandacz. Proszę. Dziadek. Miał być szczupaczek, a jest sandacz. Wypłynęliśmy na środek na łąkę taką dwumetrową, póki jeszcze pogoda pozwoliła. No i skusił się na dużą gumę. Okaz to nie jest, ale w takich warunkach cieszy. I nie podbierajcie tak, jak to Wojtek zrobił. Nie, nie. Czekamy na rybę z podbierakiem w wodzie, a drugi wędkarz wprowadza. Ów podpis, nie wiem, kolega zaczął pewnie na jakimś filmie i postanowił się podpisać, ale nie wyszło. Dobrze, że złapał tego sandaczyka podbierak, bo by płynął za nim.